Cześć, witam Was bardzo serdecznie. No niestety, ale wydarzyła się rzecz bardzo zła, bardzo smutna, bardzo przykra i tylko to potwierdza, że no bardzo źle się dzieje w Polsce. Otóż, moi drodzy, pomnik ku czci ofiar rzezi wołyńskiej w Domostawie, ja to tak szybko powiedziałem, żeby algorytmy tego nie wyłapały, został zniszczony, został zdewastowany niemalże. Widzicie, co tutaj się podziało, zobaczcie. Tutaj jest czerwono-czarna flaga namalowana, a później jest napisane Sława UPA. Coś bardzo przykrego, serio, coś bardzo przykrego. Wbrew pozorom jest to rzecz bardzo zła, to co się wydarzyło, bo ten pomnik był zbudowany, zrobiony, postawiony nie przez rząd, nie przez polityków, tylko przez zwykłych ludzi, którzy i dali na to pieniądze i poświęcili swój czas. Rząd, czy tamten poprzedni, czy ten, nie dał nawet złotówki. Mało tego, nawet nie przyłożył się mentalnie, w żaden sposób, dosłownie nic. Mało tego, oni nawet go krytykowali. Według nich, według tego rządu, który dziś sprawuje władzę, to jest coś złego. To są jakieś ruskie tutaj, jakieś wpływy, agentura ruska. To jest po prostu nie do wiary to, co się dzieje. Moi drodzy, ale jak w tym kraju może się dziać lepiej, skoro mamy kogoś takiego w Sejmie?
Sława Ukrainie!
Za coś takiego ona powinna zostać wyrzucona z tego Sejmu. To jest osoba, która nigdy nie powinna nawet do tego Sejmu wejść. Naprawdę to jest poniżenie totalne. Jak ktoś taki może w ogóle być jakimkolwiek posłem? Ludzie. Serio, my naprawdę nie mamy w Polsce ludzi innych? Serio? Wśród 460 osób na prawie 40 milionów osób mamy 40 prawie milionowy naród i 400 wybieramy, a wśród tych 400 jest ktoś taki, serio, naprawdę? To jest po prostu uwłaczające. To jest niebywałe, to jest nieprawdopodobne. Ale moi drodzy, czego się tutaj spodziewać? Przecież ostatnio było drugie głosowanie, głosowanie numer 159 na 39. posiedzeniu Sejmu i to było 5 sierpnia, sprawa bardzo, bardzo aktualna. Było to sprawozdanie komisji o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy i to przeszło. Większością przeszło, za było 239, czyli nadal będą pomagać, nadal będą pomagać. Tutaj widzicie, jak oni tutaj głosowali, nadal będą pomagać, a w zamian będziemy mieć to, co się dziś stało w Domostawie. Słów brakuje, żeby w ogóle o czymś takim mówić. Jak można coś takiego zrobić? Naprawdę, to jest jedyny pomnik taki, który powstał, który realnie pokazuje, co tam się wydarzyło. Przecież przed wyborami prezydenckimi sam Karol Nawrocki nawet tam był. Panie Karolu, bardzo pana proszę, żeby pan jednak był konsekwentny, żeby pan zatrzymał to wariactwo i żeby pan coś z tym zrobił.
Proszę, bo pan jest historykiem, no musi pan interweniować. I mam nadzieję, że pan tam będzie przyjeżdżał. W ogóle, moi drodzy, ja mam jeden pomysł i dziwię się, ale też rozumiem, bo nie każdy musi wpaść na ten pomysł. Proszę, ten, który tam ma dostęp do tego pomnika, załóżcie tam kamery, załóżcie tam wideorejestrator, załóżcie tam monitoring, załóżcie tam z jednej strony i z drugiej strony, żeby był wgląd 360 stopni, naprawdę załóżcie tam monitoring. Niech to sobie tam wisi. Są takie kamery, że one działają na takie małe panele słoneczne, taka mini fotowoltaika, nie? Można je kupić, to nie jest droga rzecz, to tam coś koło tysiaczka, jedną, drugą, powiesić albo zainstalować, nie wiem, tam przykręcić wysoko, żeby nikt tego nie mógł zdjąć i śledzić to, po prostu nadzorować i wtedy wiemy kto, bo teraz może być tak, że oni powiedzą, że to ruskie zrobili. No serio, no przecież teraz już zaczęli pisać, że te napisy są w cyrylicy. A wiecie, taki przeciętny Kowalski, cyrylica to tam ruskie, ruskie, Rosja, cyrylica, kurczę, jaka tam Rosja, no wiecie o co chodzi. Przecież my już na samym początku jesteśmy przegrani, dlatego że oni serio teraz mówią, że to jakaś agentura, że to jest prowokacja i tak dalej, i tak dalej. Ale to by się wykluczało, bo oni jeszcze jakiś czas temu mówili, że to powstało dzięki ruskim, to co teraz Ruscy by to dewastowali, ale oni są tak nieobliczalni i oni są tak odklejeni, że oni są w stanie naprawdę też to powiedzieć, czyli zaprzeczyć samym sobie, nie? Jeszcze jedna sprawa, ostatnio media informowały, jak to Sikorski, minister spraw zagranicznych, mówił, Polska jest winna Ukrainie solidarność i wdzięczność. Uważa Radosław Sikorski. Zacytuję wam fragmencik, Wielkopolska 24 Info. Polska jest winna Ukrainie solidarność i wdzięczność, stwierdził wicepremier i szef MSZ Radosław Sikorski. Sikorski podkreślił, że Polska nie ustanie w pomaganiu Ukrainie. Na spotkaniu z ukraińskim ministrem spraw zagranicznych Andrijem Sybichą szef polskiego MSZ udzielił jednostronnej wdzięczności Ukrainie. Wierzę, że Polska zawsze będzie wspierać wolną Ukrainę. Cieszę się, że rozmowa prezydenta Ukrainy Zełenskiego z naszym prezydentem elektem Nawrockim to potwierdziła. Nie chcę już cytować dalszej części, bo to naprawdę woła o pomstę do nieba. I coś takiego, Sikorski, jesteś ministrem spraw zagranicznych. Pomnik twojej Polsce zdewastowali. Pomnik historyczny, pomnik, który upamiętnia ofiary. Zrobisz coś z tym, czy nie zrobisz? Śmiem twierdzić i mógłbym się dzisiaj założyć o milion, którego nie mam oczywiście, ale gdybym miał, mógłbym się założyć, że nie zrobisz, że tutaj nie tkniesz nawet tego tematu. Ale moi drodzy, podobno policja szuka sprawców. No dobre i to policja zabezpieczyła ten teren, jak podaje RMF24, pomnik rzezi wołyńskiej celem ataku wandali. Policja szuka sprawców. Pomalowano farbą został pomnik rzeź wołyńska, który znajduje się w Domostawie na Podkarpaciu. Policja prowadzi intensywne czynności, które mają wyjaśnić, kto jest odpowiedzialny za jego zniszczenie. Poinformowała czwartek oficer Komendy Powiatowej Policji w Nisku, pani Katarzyna Pracało. To, moi drodzy, skończy się tak, że oni później pod dywan będą zamiatać, aż okaże się, że no nikogo nie znaleźli, nie? No bo nie znajdą tego. Oczywiście oni przyjęli zgłoszenie, pojechali tam, zabezpieczyli, ale oni nikogo nie znajdą. A nawet gdyby znaleźli, to i tak o tym nie poinformują. No co, że tam jeden i drugi tam ze wschodu zrobił? No nie, nie powiedzą tego, bo przecież to mogłoby popsuć nasze relacje. Gdyby to jeszcze było za naszą wschodnią granicą, no to my tam nie mamy żadnego wpływu, nie? No my tam nic nie możemy zrobić, chociaż nasze wszystkie te takie historyczne rzeczy były dewastowane i nadal są, to nie, że to było, to nadal się dzieje. To nawet dochodzi do tego, że tutaj w Polsce, na polskiej ziemi, w Polsce, pomnik, który został wybudowany za pieniądze zwykłych obywateli, który został wybudowany po to, bo niczego nie mieliśmy w zamian, to ludzie musieli wziąć sprawy w swoje ręce, budować pomnik, postawić go, bo rząd nigdy by tego nie zrobił, bo są naprawdę fajtułapami, inaczej nazwać się tego nie da. Przecież za coś takiego to w Polsce w ogóle to jest karalne z tego, co mi się wydaje, te barwy i to wszystko tutaj jest karalne. Nie może być tak, ludzie, serio, to tak, jakby dzisiaj Niemcy w Polsce zrobili jakieś takie swoje symbole. No przecież jakaś ustawka tam była w lesie i tam jakieś Prince Polo było coś, jaka to haja była, ludzie, to jest wielki skandal to, co się wydarzyło w Domostawie. Naprawdę. Sobie sprawy nie zdajecie. To skoro, a może to też jest takie wyczucie, wiecie, z ich strony, z tamtych, że na ile oni mogą sobie pozwolić, bo jeśli oni teraz to zrobili, to oni już pójdą na całość. Oni na całość pójdą. No ale jak Kaczyński sam mówi, że oni nie brali udziału w Powstaniu Warszawskim, przecież my sami jesteśmy sobie winni. Do kogo mamy pretensje? Przecież to nawet bym nie winił tamtych. Pretensje mam tylko i wyłącznie do polityków. Za to, co mówi Kaczyński, za to, co mówi ta Jachira, za to, co mówi Sikorski, to oni są winni. Nie ci ludzie stamtąd, za wschodu. Nie oni, to są politycy winni. To oni ponoszą odpowiedzialność za to, co się teraz dzieje w Polsce. Tylko i wyłącznie politycy, to ich wina. Ich trzeba osądzić, ich trzeba winić. Nie ludzi. Naprawdę. Tylko tych, którzy do tego doprowadzili. Tylko tych, którzy naprawdę mają naszą historię w 4 literach. To, co się tam wydarzyło w latach 43, 44 na naszych kresach wschodnich. Ten naród, naprawdę ten kraj jest upadły, to mało powiedziane. Serio. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie, piszcie, co o tym sądzicie i proszę was, zamontujcie tam monitoring. Zróbcie tam monitoring, bo dojdzie jeszcze raz do czegoś takiego. To musi być monitorowane. Musi być po prostu. To jest zbyt cenne dla nas. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć. Pa, pa.